Dobry, witam ponownie na kanale. Dzisiaj poranny filmik. Proszę psy obecne. Będę zaraz pokazywał, co daję królikom. Akurat dzisiaj im zboża nie daję, bo nie miałem. Dopiero dzisiaj będę załatwiał. Jak widać, to już tutaj mieszana się pokazuje. Pietruszkę jej dam już wprost. Dam im bułki. Trzy marchewki, trzy pietruszki. Im to powinno starczyć. Um, również się karmię burakami, burakami różnymi, ale dzisiaj akurat po prostu nie mam. To dziękuję za oglądanie i do widzenia.